Cześć, witajcie w tym filmie. Pokażę wam, jest, została utworzona nowa wyspa, Tortuga się nazywa. Yy, jesteśmy teraz w porcie Tuzmer, pokażę wam, u którego gościa można się dostać na, yy, do tej wyspy. Tu widzicie, jest port Tuzmer, i, yy, tu, no, Tuzmer i on się respi w tym miejscu, znaczy się nie respi, jest. Kapitan Jack the Bunny i Szczerbaty Tymek. Idziemy do Szczerbatego Tymka, co tam potrafił, dalej, dalej. Jesteśmy na tej wyspie. Jeżeli chcecie wrócić, to u, nie, u tego gościa. Tu jakaś czarna Mary, ona nic nie daje. Ten wąsaty Berl też nie. Yy, Majtek jęczy Mordek, on yy, teleportuje nas, nas na statek. Yy, teleportuje nas na statek. O, to znowu będę robił tego dziennego questa. Hm. A, no bo nie dzienne questy możecie u niego robić. Tutaj z tą małpą będzie taka trochę trudna gra. Yy, bo u niej w pierwszym questie będzie trzeba głupie rzeczy robić. Dobra. Yy, ja stąd idę u Pirata Timmy. Dobra. Idę na razie wam powiedzieć. U tego gościa można tam kupić zasyłę. Ja jutro doładuję, pokażę wam, co będę kupywał. Lepiej już kupić za pakiet grupowy, bo możecie tu otrzymać tam, to przyspiesza wracanie do siebie. To leczy sto procent życia, to sześćdziesiąt minut. To konsumpcyjne, to to nie wiem dokładnie i to jest konsumpcyjne, więc ja to sobie wszystko kupię, ten pakiet grupowy. Yy, jutro sobie doładuję. Dobra. Yy, tak. Tutaj możecie sobie po piracku tutaj, u, tako możecie od razu tutaj wybrać, ale lepiej tak wiedzieć co jak. Tutaj macie, można kupić sobie maskotkę. Yy, i outfity różne. U tego będą outfity. Tak, outfity, a u tego będą maskotki. No, dobra. Yy, idziemy dalej. Yy, tutaj u tego gościka kupuje się yy, monety. Można od razu jedną monetę sobie kupić. Yy, tu jest piracka moneta miedziana, piracka srebrna moneta i piracka złota moneta. Ja sobie kupię za pakiet grupowy, już wczoraj kupiłem, kosztowało jeden suły i w losie otrzymam tą małpkę. Takie to wiecie rzeczy. Yy, ja chyba jutro kupię o to, żeby pakiet za dwanaście suły, bo te błogo jest fajne.
To jutro się wszystko pokupuje. Pokażę wam co i jak. U niego można za szczere złote jajka, które można za miedzianą tą wylosować i można tu sobie rzeczy pokupywać. Jak ja nazbieram trzydzieści tych szczerozłotych jajek, za questy też możecie, robiąc je, yy, to możecie otrzymać. To ja sobie chyba pierek kupię na sześć zero, bo słaby mam na sześć zero, ale dobra, mniejsza o to, idziemy dalej. U tego gościa, a, można właśnie wymienić te rzeczy. Mie- tą miedzianą monetę, jak się tu kupił tego Frediego Kulawonoga. Dobra, idziemy dalej. U tego, u tego Bargesa robi się questa, ale ja już ją zrobiłem, ale tylko piętnaście k doświadczenia plus jajko, które zostało po, przez was polowane na jakiś kolor i trzeba czekać sześć godzin, to za długo. Tak się nie chce tego robić, niepotrzebnie robiłem. Dobra. Yy... Drugi quest to jak widzieliście u Zbigniewa, a trzeci quest musicie najpierw pierwszy quest zrobić u króliczka w łanach zbóż, więc pech jest. Yy, tutaj w, w grocie krokodyla, jak weźmie się, patrzcie, nie wiem, bo mogę paść albo mnie może teleportować właśnie. Wybieram, próbuję zajrzeć do gniazdka i on może mnie zabić, to więc to później zrobię, jak już wam wszystko opowiem, co i jak dokładnie, wrócę do tego. Yy, podam wam opisy questów, respią się też, są nowi herosi, sześćdziesiąty level i dwusetny. Yy, z nich poszły już legi, z każdego poszło po dwa razy. Yy, dobra. Yy, ja nie biłem jeszcze ra-, ani razu, więc a chciałbym bić. Więc tak jak mówiłem, musicie zrobić questa w łanach zbóż, ale on jest trochę długi, jeżeli chcecie zacząć questa u Wiercipiętka. U niego jest ten trzeci quest. Dobra. Idziemy dalej. Yy, ja zrobię wam tego questa, tego drugiego z Zbigniewem, tamtych nie chce mi się robić. Się nie chcę tak czekać. Wiecie. Dobra. Ja będę chyba tego dziennego questa robił, ale ja za niego dostałem chyba tak, te szczere złote jaja. Jesteś, Maciek? I u niego się dostawało te szczere złote jaja, nie? U Zbigniewa. Hmm. Szkoda, że nie pamiętasz. Dobra, to ja zrobię tego questa. Już wam tu po kawałek opowiedziałem. U tato nic nie daje. Dobra, idziemy dalej. Yy, wyżej jest dalsza mapka.
Mówię, tego... Te to nic nie dają. Mówię wam od razu, że trud respy tego gościa jest... A, u nie, o, i właśnie, u niego y, są teraz zrobieni dwudzieste levele piraci, takie wiecie, to jest, jak to się nazywa? Pamiętasz, jak oni się nazywają? Kurde, jak oni się... dwudzieste levele wam pokażę. Mówię, one na każdej mapce wszędzie się respią i u niego możecie szczere złote jaja wymienić. Uważaj, bo możecie za to nagrody dostać, więc lepiej u niego wymieniać. Najlepiej tak jest. On jest w, w siedzibie kapitana Jacka. Yy, ten Billy Kajuta nic nie daje. Coś tam, coś tam pieprzy, nie wiadomo co. Więc idziemy do tawerny pod jednookim tem. Tutaj też nic nie dają, nic nie ma do kupienia. Dobra. Idziemy dalej. Fajna jest ta wyspa zrobiona, wszystko jest. I ten u Zbigniewa to on jest dzienny, więc możecie kilka razy u niego robić. Te nic nie dają, te gostki, to wszystko. U tej możecie sobie kupić różne, na przykład kupcie sobie banany do tego questa, bo będą potrzebne. Ja sobie tu je wezmę. Tu możecie sobie napój egzotyczny, napój pomarańczowy, woda mineralna, ten tysiąc leczy, ten dwa, a ten trzy tysiące. Możecie czerwone, fioletowe, różowe winogrona, pomarańcze, ananasy i różne te czerwone, zielone, śliwkę, rękolady, gruszkę zieloną. <coughs> Wszystko można kupić. Ym, dobra. Idziemy teraz do... O! U tej można kupić sobie kosarskie życzenie, morskie i te różne. Można pirackiego zająca, pluszową kaczkę. I nie wiem, co dają te konsumpcyjne różowa piracki zajączek, błękitny króliczek i barania babeczka. To pewnie, że teleportuje na tą wyspę, to pewnie to daje. U tego jednorąkiego można, jeżeli ma się jakąś tam kartkę R R, a niech mnie kule biją. Jeśli taki wypierdek, a ty chcesz podjąć wyzwania, tak, chciałbym podjąć wyzwanie. No, więc musicie tą jakąś kartkę mieć, ale nie wiem, skąd ona się bierze. No, wiedziałem. Dobra. Więc ja kupiłem banany i wracam do Małpiszona powoli. Możecie sobie też nawet popływać za darmo. <coughs> Tak u będzie to... Hm, jak on tu wszedł? M C Morgan. Hm, na tym jest.
A jak to? I na dachu tam. Dobra, u Majtka to to nie. U Kapa, o. Nie pływam najlepiej. No. No i sobie możecie chwilę popływać. Kurde, szkoda, że to jakoś nie da się przy... Hmm. Dobra. Idziemy do grubego sama. Się robi. No i on od, tak jakby odczarowuje nas. <coughs> Ej, wszyscy teraz Fraternity o Fraternity Virgin Orlica są poszukiwani. Cześć, tak? Nie wiem czemu. Każdy od nich jest teraz poszukiwany. Jak nie potrafił grać, to dostają. A, to z wrogiego klu-, nie, to no właśnie. Wróg mój. Dobra. Teleportujemy się na statek. I dajemy małpce bananka. Yy. O. Małpa zręcznie, tak, to jest ta karta. Ukuk, co to można, z-, jak wylosuję, to wygram. Dobrze, gramy według i po środku. Czemu? W opisie questa jak robiłem, to było, że po środku trzeba wybrać. Hm. Oszukała nas małpa. Ale to i tak trafię pewnie, mam nadzieję, że trafię. O, macie tu opis questów, jest. O, tu wygląd herosów eventowych. Jak wyglądają. Tak samo, tylko że inne nazwy. Jeden Blady Bobby, ten sześćdziesiąty level. Ale fajne z nich hero są i legi. Mi się przydało. Tak ulotnąć. Kurde. W opisie questa jak robiłem, to było... Czekajcie, wybiorę. Opis, długa podróż do domu, to nie. Trzeba mieć zrobiony... Dobra. Rzeczy, które można, sklepy eventowe. A, mity, mityczny artefakt. O, tego też questa sobie zrobię. Czekamy do wieczora. A, no to dzięki, już mam opis. Yy, to u niego się zaczyna w górach zrębowych. Yy, wszystkie... O, jest. Yy, robimy to, co małpiszon chce. Przegrałeś, nie ma, nie mam wyjścia. Musisz przynieść owoc na przeprosiny. Gramy jeszcze raz i trzeba mieć banany. Wygrałeś. Mapa ukrycia jest mało przydatna. A, no, to tak, za to dostaje się cztery złote jaja, dobrze. To muszę w-, do małpy i tak to trzeba będzie co-, trzeba coraz wracać.
Jutro właśnie, tak jak mówiłem, nakręcę filmik, pokażę wam, jak będę kupywał. Jutro też gramy sparring, to więc dopiero trochę późniejszy filmik będzie. Później trochę, dobra. Dobrze, mam trzy banany. Łuk, łuk. Która karta, jak myślicie? Nie to było. No to to... Dobra. Było bo... Tak, hura, wygrałem, po środku jest. Dobrze, no to dobrze było po środku. Dobra. Czyli ja niepotrzebnie chyba niechcący tą opcję nacisnąłem. Dobra. Teraz małpa dała nam...
Hero sprzeda czternasta czterdzieści lotną.
Kto?
Mondą.
Z czego?
Sprzeda.
Ta? Z przewalotną hero.
Tak. Ale pewnie Prima Aprilis.
Hmm. No dzisiaj prima aprilis, prima aprilis, pierwszego kwietnia. Dobra. Mam tą mapkę. Chyba tak. Dobra. Yy, więc tego questa możecie robić codziennie i tak można szybko te szczere złote jaja nazbierać, no wiadomo. To przez trzy dni nazbierasz dziewięć, wylosujesz z losów kilka i no właśnie, no. Dobra. Jak jeszcze kupię yy, zakup grupowy, to jeszcze będę miał złotą monetę, więc będzie dobrze. Lepiej kupić ten, bo to pięć ka kosztuje, no to <laughs> kto by wydał pięć tysięcy syły, Kupi, bym kupił tako zakup grupowy. To te same błogosławieństwo, więc to nic nie ma różnicy. I kupiłbym tako. I dwadzieścia syły idzie już. Bo żadnych tych... Ale jeszcze zapomniałem. Kupię jeszcze tam pakiet, jeszcze kupię. Nie to. Jeszcze pamiątki. No jeszcze ten muszę zakup kupić za sześć. No to będzie tylko... Z... No właśnie. To kupuję to. Plus jeszcze pakiet grupowy ten. No, no to więc wszystko jest. Dobra. Yy, teraz mam za zadanie yy, wygrać mapę. Ukrycie jest mało przydatne. Szukaj więc sam. Yy, ten opis. No, to jest trzeci. Yy, mapka wykonana jest ten mapka z kryjówkami. Jaj krokodyla. A no, to to ja wiem, gdzie jest mapka z tymi. Wiem, gdzie się chowa. Wiem, gdzie to jest. To wam to wszystko prześlę tą stronę. Dobra. Idziemy dalej. Cik, ty.
<laughs> Wow, co ty nie powiesz, że się udało? Dobra, już pierwsze jajo będzie. Małpia skrytka. Tu jest pierwsze sk- Pa, tak, jajo albatrosa. Musimy je dać, od, odnieść albatrosowi do gniazda i stłucz po drodze. Dobra. Zmartwiony albatros przestanie się martwić o los jajka, jeśli mu odniesiesz do gniazda. A, no to do albatrosa najpierw idziemy. Akurat wziąłem, podniosłem <clears throat> jajko z albatrosem. Dostaniemy od niego kaczkę jakoś tam chyba. Dobra. Idziemy, idziemy dalej. Więc ja tego questa będę codziennie robił. A, jeszcze te szczerozłote jajka to on można przez depo przełożyć. Jak da się chyba przez depo je przełożyć, to ja będę robił sobie na drugiej postaci. Poprzekładam i pokupuję wszystko, no. To już do, dobry pomysł. Dobra. Dam mu pierwsze jajko. Idziemy dalej. A ty gdzie teraz jesteś? A.
Zaraz będą P V P.
A. Wygrasz czy przegrasz?
Co?
Wygrasz czy przegrasz?
Ale co?
No P W P z nim.
Nie wiem, będziemy coś wywalić z nim.
Trudna walka będzie na pewno. Fajna do oglądnięcia, naprawdę.
O, ja
Będzie dobra walka Maciek Wojo W S Chicho. A, y, krokodyla jajo. Kto lep, kto, wy, kto wygra, ten będzie mistrzem. Ale i tak na siedem sześć was zjadę. Więc tutaj już tak to...
Będzie siedem sześć to już dawno nie będzie.
O!
pięć, pięć, pięć.
Zdobyłem, wiesz co? Truciznę z Bóg. <laughs> Znowu już drugi raz.
A ja! Zdobyłem pisanka krokodyla Żeni. Unikat. Pełne leczenie. Pozostało siedemdziesiąt koła leczenia. Haha. Bo było mo- można zdobyć. Nie, lepiej nie będę teraz. Tu mamy kolejną skrytkę. Tak, to będzie... O, kaczuszkę zdobyłem. Elitę. Zawaliście. Kolejna do kolekcji. Jakby torba mi wylosowało, to dobrze było. Dobra. Kolejna skrytka to będzie statek. Dobre nagrody są. No. Dobra, idziemy na statek. On znajduje się tutaj. Hmm. Teraz co muszę zrobić? Znaleźć kacze jajo. Zanieś się do kaczej mamy. Ostrożnie. A, do kaczej mamy muszę zanieść. No tak. Bym zapomniał. Ta kacza mama to jest kaczka dziwaczka. Tutaj. Niektórzy nakładali, ale niepotrzebnie. Ja nie będę jej marnował. Dobra. Idziemy dalej. To idziemy właśnie do statku. Kart po kaczuszkę. Dobra. Idziemy po jajko kolejne. Tak, yy, jajo bociana. A, dla bociana muszę, dla odmiany ty mu podrzuć kinder niespodziankę. A, o, jest bocianie gniazdo. I tak o, wybieramy kle-kle. Hm. Padliśmy, tak, ale jest. Oddaliśmy mu. Szukaj kolejnych jajek. Czekajcie. Mm, tak o. Oddałem tu raz, a dla żółwia. Tu też, tu też. Wkładamy. Odnalazłeś żółwie jajo. Czekaj. A, już wiem, tu mała skryt, małpia skrytka, to jeszcze tu muszę iść. Są dwie małpie skrytki. Jak krokodyl was zabije, no to trzeba czekać ponad sześć minut, ale jak te was zabijają, no to trzynaście... <coughs> Przepraszam, trzynaście sekund się czeka. <coughs> Dobra. Tu widzicie, pomarnowali te kaczuchy, ale ona mi... Ja wolę oddać questa, zrobić tak, tak jak powinno być już. Dobra. <clears throat> Idziemy do małpi skrytki.
Kolejnej. Są dwa miejsca tej małpy skrytki. Tutaj i tam dalej jeszcze, a ja zajrzę do tej dziupli. Tak, ostatnie jajo, żółwie jajo, idziemy do żółwia.
Jeszcze raz powiedz komendę tą, tą na ostatnią walkę.
S H O W B A T, odstęp jest, nie? Schow, show, odstęp B A T T L E, show battle.
O, dobra.
I kto wygrał?
O, on, bo mu ja no muszę nie weszło.
A ile H P zostało jemu?
sześć procent.
sześć procent, no to równa walka była. Widzicie, postarali się. Mój brat. A, musicie wrzucić tutaj do dziury w piasku. Dobra, wracamy do pirata Zbigniewa. Yy, jakby to, co miałem wam powiedzieć. Kurde, już zapomniałem. Co ja mówiłem, weź mi przypomnij. Słyszysz?
Nie pamiętam, nie słyszałem.
A, mój, mój brat dzisiaj bił samopka. Ma dobre kół, całe prawie ma legę za, ale to na privie, legę z Aliansa, legę z Tarmusa, hełm legę z Aliansa, y, ręce z Tarmusa, yy, legi to są, yy, na razie mówię o legach, zbroję na pala, yy, z opka, mówię, bo to on ma profesję pal, yy, nasi z gopy, buty z Razuglaga, jest, skończyłem questa, buty z Razuglaga i... A ja mam tych szczerozłotych jaj ilość dwa tylko. A ty ile masz?
Co? Ja mam sześć.
A skąd ty sześć nazbierałeś?
Trzy zrobiłem, a ty nie zrobiłeś.
A, no wiem, no to muszę zrobić. Będę robił. Więc... O nie, i przegram. piętnaście sekund, dojdę jeszcze do tej groty i to będzie na tyle w tym filmie. Dobrze, że zrobiłem chociaż pisanka krokodyla żeni, pełne leczenie siedemdziesiąt ka.
No jak mu uprzednio.
To zrobię jeszcze tego trzeciego questa, ale najpierw muszę zrobić ten questa, jak to? Kurde, gdzie to, jak to się nazywa? W łanach z burszta, mo. Ojej, on będzie długi. Długo się będzie go robiło. Dobra, idziemy do groty krokodyla i to będzie na tyle w tym filmie.
No, dobra. Ach, tu jest grota krokodyla morze.
Włączenie weszło.
Pewnie mnie teleportuje. Jak zawsze na początku, a potem zabija mnie. Haha, znowu. <laughs> Znowu zdobyłem pisankę krokodyla żeni. Drugi raz. A, zabił mnie. A nie, przeniósł.
No i wait, no nie weszło do ogół i znowu przegrałem osiem procent.
Więc to na tyle w tym filmie. Dobra, już nie być tam. Na tyle w tym filmie pokazałem wam. Jutro będzie, będę dalej go kończył, jak kupuję zasyły rzeczy. Dobra, więc do zobaczenia. Cześć.